No już. A pierdolisz, nic ci nie robi?
No szczypie, patrz.
Tu weź tu moją.
O kurwa.
To jest mocniej?
Tyle.
To weź spróbuj tu moją.
Nie, twoją się nie odważy, nie?
No dawaj, kurwa. Pierdol. Do spodu, nie? No, no nie tak. Teraz, tym. No pokaż. Czy jest to samo? <laughs> Sierc pierdolisz, zjerało?
Nie, nie, nie. Twoją się boję trochę.
No dawaj dzisiaj, kurwa, szybko. Pierdolisz, tak? <laughs> A co ty gadasz?
Ja, twoja mocniejsza.